Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poniedziałek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu na wspólnej refleksji nad dzisiejszym Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii dostajemy, Ewangelii Łukaszowej, dostajemy takie dwa obrazy. Pierwszy obraz to obraz, w którym Pan Jezus mówi, że niemile widziany jest prorok we własnej ojczyźnie. I myślę, że te słowa bardzo pięknie wpisują się również w nasze życie, bo zobaczcie, kochani, kiedy zaczynamy mówić o Panu Bogu, czy to w naszej rodzinie, czy wśród naszych znajomych, przyjaciół, czy w miejscach pracy, w których jesteśmy na co dzień, czy zaczynamy poruszać kwestie Kościoła, tematu Kościoła, to albo ludzie odchodzą, albo wyrażają swoją opinię, która nie zawsze nam się podoba i, do, i prowadzi do konfliktów. Dlatego może właśnie tym bardziej powinniśmy dzisiaj prosić Pana Jezusa o taką łaskę, abyśmy byli takimi prorokami, którzy będą chętnie słuchani, ale nie tylko słuchani poprzez słowa, ale poprzez nasze czyny, poprzez nasze życie wiarą, poprzez to, że będziemy dawali świadectwo o tym, że jesteśmy chrześcijanami, katolikami, że jesteśmy przyjaciółmi Pana Jezusa. A drugi obraz to obraz takiego egoizmu ludzkiego, na przykładzie Żydów, którzy chcą Pana Jezusa zrzucić z góry za to, że powiedział, że nie tylko Żydzi otrzymują błogosławieństwo, że nie tylko Żydzi będą zbawieni, ale za przykład daje Syryjczyka Namana, o którym również słyszymy w pierwszym czytaniu, że został uzdrowiony, oczyszczony. I kochani, czego uczy nas ten drugi obraz? No zobaczcie, że czasami w naszym życiu jest tak, że sobie myślimy: Panie Boże, ale dlaczego moja sąsiadka, mój sąsiad ma otrzymać błogosławieństwo, ma być zbawiony, jak on nie chodzi do kościoła, on się nie modli, ja jestem na Eucharystii, ja czytam Słowo Boże, modlitwa jest u mnie codziennie, przyjmuję sakramenty, spowiadam się, a on? Dlaczego on ma otrzymać błogosławieństwo? Bo kochani, może właśnie ten wspomniany on czyni coś dobrego dla drugiego człowieka. Może niekoniecznie musi być codziennie na mszy świętej, może nie widzimy, jak z rodziną chodzi na mszę, jak się spowiada, ale może czyni właśnie coś pięknego względem drugiego człowieka. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam właśnie poprzez te dwa obrazy, że Jezus został posłany do wszystkich ludzi, nie tylko do wybranych, nie tylko do tych, którzy się modlą, ale do każdego człowieka.
Bo zadaniem Jezusa jest przyprowadzić do Ojca każdego. Zatem może właśnie prośmy dzisiaj o to, abyśmy byli takimi prorokami, którzy przyprowadzą do Jezusa Jego zagubione dzieci, które może gdzieś tam zagubiły drogę do Kościoła. Dajmy przykład swojego życia, dajmy przykład życia wiarą, abyśmy poprzez ten przykład prowadzili ludzi do Chrystusa. Niech na czas prowadzenia uczniów do Pana sam Pan Bóg nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.